Z alfabetem i będzie to alfabet w ruchu. Słuchajcie, prosta instrukcja. Będzie wam łatwiej i przyswoić te informacje, jak wstaniemy, więc teraz, jeżeli macie siłę, chcecie, czujecie, to zachęcam. Będziemy wszyscy wymawiać po kolei te litery A, B, C, cały nasz polski alfabet. A pod spodem macie oznaczenia, które mówią o tym, że L to lewa ręka, P to prawa ręka, a O to obie ręce. I teraz, mówiąc litery alfabetu, będziemy pokazywać to, co <clears throat> wskazuje ta czerwona litera. Zaprezentuję. A, B, C, D, E i tak dalej. Przygotowani? No to dobra, startujemy wszyscy razem, razem ze mną alfabet. No muszę się odwrócić, żeby go widzieć. A nie, mam tutaj, dobra, ekstra. Robię to z wami. Trzy, cztery. A, B, C, głośniej. D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, E, O, P, R, S, T, U, W, X, Y, Z. No dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze czekajcie, bo jest druga część tego zadania. Uwaga, teraz zwiększamy level, żeby jeszcze was trochę pobudzić. I teraz jak mamy L, to mamy lewą rękę i lewą nogę. Jak mamy P, to mamy prawą rękę, prawą nogę. I jak mamy O, to mamy skok. No robimy to, słuchajcie. Uwaga, trzy, cztery. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, X, Y, Z. Woo!
Wielkie brawa Justyna Jakubczyk.
Brawo!